Witamy! Artur Jakubek i Piotr Łuczak z redakcji Profitechnika. Jesteśmy na Mistrzostwach Mechaników w Poznaniu. Drodzy Państwo, dzisiaj zaczynamy konkurencję, w której nasza redakcja wraz z redakcją Top Agrar patronuje. Będziemy patrzeć na zmagania i oceniać zmagania najlepszych młodych mechaników w Polsce.
Druga edycja Mistrzostw Młodych Mechaników. Tym razem przygotowaliśmy znacznie więcej stacji, ponieważ jesteśmy skupieni na szkołach rolniczych. Ja jestem akurat przy stacji, która jest dedykowana doborowi odpowiednich rozpylaczy. Każdy młody mechanik powinien też mieć pojęcie, w jaki sposób dobrać odpowiedni rozpylacz do odpowiednich parametrów pracy i tym zadaniem właśnie będzie ta stacja, gdzie młody mechanik będzie musiał w odpowiedni sposób dobrać poprzez parametry pracy opryskiwacza odpowiedni rozmiar rozpylacza.
Jak można wiedzieć, podczas prowadzenia prac żniwnych jednym z najważniejszą kwestią jest umiejętne operowanie maszyn przez operatorów, dlatego zdecydowaliśmy się, aby w konkursie wystawić prasę, a zadaniem, które tutaj wystawiliśmy, będzie prawidłowe założenie siatki do aparatu owijającego. Czas przewidywany na to zadanie jest około pięćdziesiąt sekund.
Jesteśmy na stanowisku, na którym uczniowie będą wykonywać jedno z zadań konkursowych. Mamy rozmieszczone numerki, na którym poszczególne elementy silnika muszą zostać zidentyfikowane według listy dostarczonej przez organizatora konkursu uczniom. I oni mają cztery minuty na to, żeby zidentyfikować te elementy, oddać nam kartę wypełnioną z poprawnymi odpowiedziami i przejść do, do kolejnej konkurencji.
Podczas tego zadania uczestnicy mistrzostw będą musieli wyznaczyć linię naprowadzenia AutoTrack na zdalnym monitorze, na symulatorze zdalnego monitora dwadzieścia sześć trzydzieści.
Uczestnicy konkursu na tym stanowisku będą musieli ustawić wybrane parametry z ich kartki formularza na terminalu naszej firmy. Między innymi będą to takie parametry jak ustawienie maksymalnej wysokości tylnego zaczepu, ustawienie maksymalnej prędkości obrotowej silnika, ustawienie tylnego wałka odbioru mocy, czy ustawienie przepływów na pierwszym gnieździe hydrauliki zewnętrznej.